Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku ze Sims 2 na konsolę, bym się prawie przejęzyczył. I zarazem jest to druga część weekendowego specjału odnośnie tego, że od przyszłego tygodnia wszystkie serie otrzymają status zawieszenia, więc specjalnie na potrzeby tego w weekend pojawią się 4 filmy. Dzisiaj skupimy się wokół tego, co Stella chce. Pomyślę, żeby nie skupić się też na tym, co inni simowie w tym domu chcą, ale nie będę spełniać za bardzo tych głównych aspiracji, by pragnienia Stelli nie zostały wymazane, bo może być tak, że na przykład, nie wiem, Stella chce komuś pomóc, a już to zrobiliśmy, więc tak naprawdę to pragnienie się w ogóle nie pojawi, więc trochę to głupie. Tak samo nie będę dążył za bardzo szybko do robienia aspiracji, bo też na przykład jak będzie ona chciała mieć awans, a ja już mam punkt na awans, więc pragnienie awansu się nie pojawi. Dobra. Stella chce siku. Teraz też pomyślałem, że jeżeli Stella ma efekt afrodyzjaku, to może... Może bym po prostu się bawił, że Hector będzie... Aha, już poszło. To tyle było z tego. Bo myślałem, bo tak, ogólnie z Hectorem jest o tyle problem, że on ma tą aspirację romansowania, to jest najgorsze. Ty masz to? Dlatego w tej części nigdy bym nie brał aspiracji romansowania, bo cały czas chcę gościu romansować, tutaj całować się i tym podobne. Ewentualnie to zależy właśnie od tego, co potrzebuję, ale...
Lucy.
Ciekawa sprawa. W sumie nawet chyba nauka jest nieco łatwiejsza, ale i tak. Dobra. Co masz tutaj? Spoko. Jezu, czy ktoś sprząta w tym domu?
Lubię akurat ten dom pod względem wyglądu, bo w tej części akurat są wszystkie te obiekty typu pod statek. No to na przykład te okna. Tego chyba nawet nie ma ogólnie w Simsach nawet na kompa. Te wanny Niagara to są oczywiście, ale... A sobie pójdźmy, relaksujmy się. O!
Sadnarak.
Ta ubrała kostium kąpielowy, pomimo tego, że większość simów na golasa tam siedzi. Co ty chcesz? Aha. Chodź najpierw ten. Czy typek już... Typa przed chwilą nie miał na czerwono. Jakim cudem ma aspirację całą na czerwono? Jezus. Czy ja dobrze widziałem, że Nelson... No nie gadaj, że on efektem żygania robi. Bo jest też jedna potrawka z samego nawet openingu, gdzie Simka biegnie do kibla. To jest właśnie ta. I to chyba nawet Simka bardzo podobnym wyglądzie co Betty. To ciekawie, będzie on wymiotował co chwilę. To woda z olejem, ciekawe połączenie. No, aha. Okej.
Num shub.
Dobrze mówiłem. W sumie chyba nawet tak wyglądałaby ta animacja, gdyby w openingu była pokazana ta simka. Co ty stara tutaj chcesz? A, energii masz mało. Idź się trochę prześpij. Przed pójściem do pracy zarobisz pieniądze, robimy kolejne pragnienia. <clears throat> Okej. Okej, auto po Stellę za chwilę przyjedzie.
Cleaniovo. Vista Venge. Oh. Desdom.
Tam Nelson moczy się w wannie.
Bubbly Ugda Plega.
Zostaw Stellę ludzi. Idź do pracy. Ma ona obawę, żeby nie pójść do pracy. Okej. Dobra. Ktoś tu idzie? A ten. Nie. Z Farą nie pogada, bo... Dobra. Nelson, zostaw go. Chcę trochę porobić. Chcę trochę porobić tych aspiracji. Gadaj. Normalnie wszyscy do tej wanny idą. Okej, i zaproś ją. Czy ona się zgodzi? Dziwne to jest. Właśnie o tobie myślałam. Będę za niedługo. Okej. Dobra. Oczywiście. Felicity się nie pojawiła, bo jest jakiś, zauważyłem, bug. No.
Nawet nie wiedziałem, że tutaj może być w tej części, jak się zbyt często dzwoni do Sima, to on się obraża czy coś. O, Felicity przyszła. Od razu już do wanny, no nie wierzę w nią. Przecież w sumie dobra. Posiedź sobie w tej wannie. Stella przyjechała.
Uknavar.
<clears throat> Okej. Gdzie oni już mają tych relacji? A, dopiero zaczęli, ale dobra. Stella, co ty chcesz? Zmienić ubrania. Niech oni tam sobie leżą w tej wannie. <coughs> Z Betty i tym Hectorem to będę chciał teraz aspirację ich zrobić, żeby mieć dodatkowych simów uzupełnionych. Szczególnie mnie intryguje właśnie ta lokacja, którą Hector blokowuje, bo wiele właśnie simów ma specjalne lokalizacje, a bym chciał na przykład je wszystkie blokować. Dobra. Kup obiekt warty 300. Ciekawa sprawa. Stara tutaj nie miał przypadkiem. Dobra. Czy on dalej? A. Kupić blender.
Tak, i ona teraz ma osiągnąć szósty poziom w karierze. Więc zaraz jej to pomogę. A, on jest głodny. Dobra. Aha, bo Felicity akurat z nim będzie jadła, dobra.
Tenza, McClenio. Oh,
To już mogłeś sobie zrobić z tego, Jezus, smoothie, dawaj to. Danie w kubku. To akurat fajne jest to, że jak ma się różne rzeczy do zrobienia na parceli, na przykład blender, grilla, to można zrobić jeszcze bardziej miksy. I to chyba działa dokładnie tak samo. Wypij. Napijesz? Okej. No. Dobra. Felicity, chodź tu pogadać. Żeby mógł chociaż zacząć u Hectora tą jego głupią aspirację. Okej. Muszę iść odcedzić kartofelki. Jak to napisane. Dobra. To jeszcze raz. Co Stella potrzebowała do osiągnięcia szóstego poziomu w karierze? Logika i gotowanie. Ogólnie nawet na tej parceli, z tego co widziałem na chyba obrazkach z pudełka, to tutaj jest na przykład rampa Gina. Dokładnie tutaj, gdzie jest ten. Dokładnie tutaj, gdzie jest telefon. Stella.
Oh, Single Fremi.
Czy ona jest normalna? No już mogłaś zrobić siku tutaj.
Jezu, co za typiara, naprawdę. Dobra, stara, wstawaj. Jezu, nie lubię na tym sterowaniu, bo Simy czasami nie chcą łaskawie wstać. Dobra, ucz się gotowania.
Hmm. Mm. Sagling.
Jeżeli się uda, to powinna mieć teraz szósty poziom w karierze i zarazem ostatnie pragnienie z platynową aspiracją. Masz dwa przepisy? Okej. Nie, nie czytaj książkę.
Schlack. Oh. Just yeah. Hmm. Mm.
Co znaczy BTZ?
Oh. Ooh.
Receive Wergi to nie pamiętam, czy to było zranienie się w majty, czy po prostu dostanie tego. Czy podniesienie majtek. Coś w tym stylu. Bo istnieje taka interakcja tej części.
Oh. Mm. Oh. Ooh.
Dawaj, Stella.
Oh. Ooh. Mm. Ooh.
Okej. I teraz powinna mieć dzisiaj awans. Super. Co za syfiarze, naprawdę. Sprawdźmy tylko od razu sobie, jakie przepisy odblokowane zostały, bo tu może być dużo przepisów, ale też większość składników jest dopiero dostępna później. <coughs> Słodka owocowa zupka.
O, to może... Jak są te przepisy na tą... Na tą z afrodyzjakiem, co jak dobrze pamiętam z tego zadania. Tak, tutaj nie mam. Kewisze. O, akurat mam te... Tu akurat rybę mam. Tego nie mam. Tutaj nie mam dwóch składników. Co to jest? Samosas. A bo jeszcze jest mikser. Tutaj nie mam sałaty. A nie, sałatę mam. Burrito. Kebab. Smoothie. Pieczeń Wellington. No. Dobra. I czekamy na pracę. Jeżeli dobrze pójdzie, na pewno mieć dzisiaj awans.
Nishunda und bin.
A Hector tutaj robi. No z tym Hectorem to będzie zabawa. Dobra, sprawdźmy. Mieć co najmniej 10 tysięcy. O Jezu. Jaka łasa na pieniądze. Czy ona chciała chyba kogoś zaprosić? Och, tak, tak, tak. Okej. Tak. Weź pracę w biznesie. Ciekawe, że ona chciała pracować właśnie w biznesie. No sobie ktoś dzwoni.
Mm-hmm.
O Jezu. Zdążę. Gazeta? Sprawdźmy, czy będzie praca. Nie, militarne. Art nie. Polityka. Żadny z tych.
A w ogóle Hector z kim ma jakieś dobre relacje, bo łatwiej by było zrobić po prostu, żeby on tylko nie leciał na same kobiety. No, nie na Nelsona, no bez jaj. Żeby może Nelson był bi. Ale bardziej w tych sim, którzy nie są już w związkach.
Sister of Ashnagar. Into Lavinesh. Lovi.
Może z kimś po prostu próbuję z każdym. Okej. I właśnie tego, od czego to zależy, że Sim wejdzie nago do tej wanny, a czasami normalnie. No typie. A. No to weź pogadaj z tym. Z Donem chociaż.
Gino Snap, Mark Pesh, and Crowplan.
Cesara, Geniva,
And Lucy. Gnicom, Sepulo, Escolme, Klonish, Klonish, Cliffo.
Sikluni, Ravinka.
Okej.
Noof?
Interakcja udana może być. Okej. Super, promocja. Okej, i teraz jak Stella zdobyła awans, to ostatnią jest właśnie konkretnie. W poprzedniej lokacji mieliśmy pomóc Simowi. Jedyną dostępną simką była Izabela, ale nie było właśnie podanie konkretnie. I tu jest, pomóż Betty spełnić jej pragnienia. I to jest właśnie to konkretne. Gdzie gra podaje, któremu Simowi konkretnie trzeba pomóc. Jak Hector jest opcjonalny, bo do pomocy. Tak, a mi tu jest dokładnie wyjaśnienie. Pomóż Betty ohajtać się z Nelsonem.
Może ona da radę podać, popchnąć ją w konkretną stronę. Do starego opusto... A może ona da, może da wskazówki do starego opustoszonego... Mówi o to, co to było? Plan filmowy? Coś w tym stylu? Tak właśnie to będzie.
Katosa! Just
No i ten też jest głodny, no nie wierzę w to.
And Glyph. Klong. Zem. Mimulosevek.
Dobra, nie dasz rady niestety.
And Glyph. And Klong.
Dobra.
Apposal. And Kin.
Okej. I właśnie dlatego chciałem najpierw steady zrobić aspirację, żeby potem było, więc na kolejnych odcinkach, jak powrócę do tej gry, będę się skupiał właśnie wokół tego, co chce Betty. A najwyżej spróbuję też skupić się na tym, co chce Hector, ale Hector będzie miał ciężko. Dobra. Zróbmy chociaż jeszcze część z tych. <clears throat> Jak ona ma w ogóle relację z Nelsonem, bo ona już z nim śpi. <clears throat> Okej. Ciekawe, czy słychać wibrację pada. Okej, ona chce zrobić danie z efektem afrodyzjaka, ale tym się zajmę w kolejnych odcinkach. Dobra, zapiszmy go. Tak. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Miłej serii tego specjalnego weekendu i do zobaczenia w Sims 2 na konsolę po tej przerwie. Cześć!